Mamy poniedziałek, 31 lipiec.
Tak.
Grzegorz ma wykonane kolejne badanie kontrolne metodą doktora Fola, ale warto wiedzieć, na aparaturze z europejskim certyfikatem dla urządzeń medycznych. Dzisiejsze badanie, jak pani biolog tutaj pokazuje, no zresztą może pani biolog tym razem się wypowie, bo
Tak.
Tak, dzisiejsze badanie wykazało obecność wirusa opryszczki pospolitej.
ma wynik w ręku.
Nie daje on na dzień dzisiejszy żadnych objawów. Helicobacter pylori, którego jest zdecydowanie mniej niż w ostatnim badaniu.
Tak.
I brak obecności glutenu. Czyli tutaj dieta pana Grzegorza była bardzo skuteczna. Nie ma na dzień dzisiejszy glutenu w jego organizmie.
No.
I jeszcze pani biolog może powie, bo sprawdzała boreliozę raz jeszcze,
Chcę właśnie powiedzieć tu podziękować. No. Boreliozę.
Tak, po raz kolejny była sprawdzana borelioza i nie ma na pewno żadnej boreliozy u pana Grzegorza.
Mhm.
czyli na rozcieńczeniu 5000.
Na najwyższym rozcieńczeniu, na rozcieńczeniu D5.
No, dzięki.
Nie stwierdziliśmy krętku.
Tak.
Grzegorz, powiedz coś jeszcze na temat tej diety swojej, bo przecież gluten wysprzątałeś w ciągu 2 tygodni.
Chcę podziękować. Tak. Chcę podziękować właśnie tu Ewie, kolejna nas przyjęła z Basią, zaraz pokażę wyniki Basi. Wiarygodne to jest, pokazuje 2 tygodnie żadnego chleba, żadnego cukru, żadnego nawet loda nie zjadłem. Tak rygorystyczna, tylko jarzyny, Basia jest świadkiem. Zupa z 22 warzyw, dodawana tylko była łyżka masła. Żadnego cukru, nawet owoców słodkich nie jadłem. W trakcie miałem surowe pomidory, jadłem z mojej farmy, także i surowe ogórki, oprócz tych zup. I są efekty, widać teraz na tym, że nie ma tej glutenu we krwi. Także kapitalnie i polecamy. Chwila prawdy mojego życia, no bo nie mogę pracować, stawy bolą. Ciekawostka, czy wyjdzie borelioza, czy nie. Jest tak dobry sprzęt, że mam nadzieję, że powtórzę na tym samym urządzenie Fola, dlatego trzeba powtarzać ciągle na tym samym, a nie u każdego, za każdym razem kogoś innego, bo nie wychodzi. Także chwila, moment, po tym badaniu zaraz Wam pokażę, co się dzieje. Pozdrawiam, hej. No niestety jestem w gabinecie po 4 latach. Iza, Ewa jest tu świadkiem. 4 lata temu robiłem na największym rozcieńczeniu 5000, boreliozy nie było żadnej. Panie obydwie te same były, robiły. Była powtarzana wielokrotnie i nie było żadnej boreliozy. Także to nie jest odnowienie starej boreliozy, tylko pogryzł mnie w tamtym roku 10 kleszczy, w tym roku na brzuchu Agata wyciągała duży kleszcz, potężny rumień na pół brzucha był. Także od czerwca widziałem, co się dzieje, bo już poczułem po bólach ramion, po bólach kości, a więc na poziomie 200 borelioza, tak?
Duże zagęszczenie.
Duże zagęszczenie. I dodatkowo wystąpiła chlamydia, co tam jeszcze?
Mykoplazma.
No i mykoplazma. Także zaczynamy walczyć, pokazuję w tym samym gabinecie, ciągle na tym samym urządzeniu. Nie chodzę po różnych, bo mogą być różne poziomy jakości tych urządzeń. Jedni mają zakupione na Allegro za 1000 zł, Ludzie mają, tutaj jest porządny sprzęt za parę tysięcy złotych, dlatego będę powtarzał, pokazywał wyniki, obserwujcie. Zaczynam teraz robić, zmobilizuję mnie to do walki, zaczynam wprowadzać zioła, saunę, tlen, kupuję butle, pokażę po kolei, krok po kroku i do grudnia zobaczymy, czy się wyjazd jest w lutym na KUBĘ, także zastosuję jad skorpiona, także mam teraz mobilizację do tego, żeby walczyć. No najpierw trzeba poznać wroga. Od tego gabinetu zacząłem, mogę sobie jeszcze sprawdzić ICC, IgG, z krwi, z badaniem w laboratorium, ale tu wierzę, twierdzą ludzie, że tam rezonans nie jest wiarygodny. Jest i to jest na tym samym urządzeniu, na tym poziomie, tak? Ty masz w poziomie europejski, tak?
No, to jest sprzęt medyczny i Medis, no ma certyfikację, rzeczywiście jest to klasa bardzo wysoka sprzętu.
To jest.
Rozcieńczenie od 1 do 5 tysięcy mówi o tym, że to 5 tysięcy jesteśmy prawie że pewni, że patogenu nie ma w organizmie. No im cyfra niższa, tym więcej patogenu. Jesteśmy to w stanie monitorować na bieżąco.
No.
Także no, dość sporo tego na ten moment. Musisz walczyć różnymi sposobami. No, naszym między innymi są częstotliwości, czyli my tutaj dokładamy każdemu pacjentowi jednak zabiegi biorezonansowe. No plus zioła, to wszystko, co stosujesz na co dzień.
Tak, tak. Tak, ja od razu biorezonans mam u siebie na 4 elektrody, pokazałem, teraz go będę załączał. Biozaper mam w domu, znowu 4 elektrody. Obserwujcie nasz kanał, filmiki pokażę. Na za miesiąc będę tutaj prosił Ewę, żeby mi kontrolne zrobiła badanie i potem w grudniu znowu zrobimy kontrolne, zobaczymy, jakie wyniki. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich. No niestety, wyrok zapadł i muszę walczyć. Dziękuję.